I cieszę się mega. Jestem mega dumny. Zadawajcie mi jakieś pytania. Ja za jakieś 10 minut teraz znikam stąd. Idę jeszcze na dzielnicę. Ich muss in ein Viertel reingehen, um noch ein bisschen zu drehen heute. Ich will noch so 2, 3 krasse Szenen drehen. Basketballplatz, dies, das. Und stellt mir eure Fragen, wenn ihr Fragen habt. Ich grüße euch aus Malle, aus Palma. Będzie nuta z Okim, będzie to remix numeru Helikopter. Will ich Featuring mit Kenke machen? Wahrscheinlich, vielleicht werde ich was machen mit ihnen, er ist cool. So, aber erstmal mache ich mein Feature mit den einen Polen, mit den Sänger und danach mache ich Feature mit polnischen Rapper. To nie są sami Polacy, bo większość ludzi, która mnie ogląda z mojego prywatnego grona, rozmawia albo po turecku, a ja tureckiego niestety nie znam. Albo po niemiecku. Dziękuję, Dolatowska. Nie mam czasu, żeby nagrywać z każdym też, wiesz o co chodzi, ale szanuję Kukona, jest zajebistym artystą. Czekam na chłopaków centralnie, nie wiem gdzie oni poszli, oni gdzieś wyjebali, kurde. Mówili, że idą na kebaba, gdzieś uciekli, kurwa, się za siusiaki trzymać. Najebka w chuj. Nie, nie ma żadnej najebki, stary. Po prostu zmęczony jestem, bo dzisiaj 15 godzin, kurwa, kręciłem klip, żeby potem ludziom móc to przedstawić. Ja w międzyczasie ważę 92 kilo, stary. A ty uważaj, jak ty, kurwa, piszesz do mnie. Bo ja tak, wiesz, pozwalam, taki śmieszny jestem i tak dalej. Jak ktoś mnie zna na co dzień, stary, to wie, że jestem, kurwa, konkret, nie? Tak się nie gada do kotów. A, Pilewicz, Igor, kurwa, z fake profilu, kurwa. Masturbacja genetyczna. Olek Sesh? Oleg Sesh als Feature, nein, Dicker. So Oleg Sesh habe ich früher mit denen gerappt, weißt du, ich meine? Oleg Sesh ist cool, aber Oleg Sesh hat auch nicht irgendwie, der hatte einen Hit und dann hat er sich nicht gekümmert irgendwie um die Freundschaft zu mir und so. Ich brauche den jetzt nicht irgendwie als Feature einladen und so. Ich war der erste Rapper, der Oleg Sesh gefeatured hat, weißt du, was ich meine? So, er ist ein super Rapper, ich liebe ihn so, aber er hat einfach seine Sachen zu tun. Dobrze, czekam, żeby nakręcić ostatnie ujęcie do klipu. So. Prr, rap. Pluto! In welchem Land wohnst du? Ich wohne in Spanien, Dicker. Ich wohne in Malle. Ich wohne in Malle, ich habe andere Wohnungen, Marbella. Ich wohne in Spanien, Brudi. Ra.
Liebe Grüße nach Berlin, Bruder. Pozdro do UK. I Tanno. Nie no, czekam na nich, no. Oni wczoraj, jak my byliśmy tutaj na dzielnicy i tak dalej, zobaczycie to na klipie, to oni wczoraj po prostu pokazali klasę i...
Saludo para ella. Vale. Venga, pásalo bien.
Pokazali klasę. Pał będzie 31 grudnia.
No, perquè no seria perquè no tinc taxi, seria perquè no estic en greu, però que no tinc taxi no.
Nie piszcie, że coś było brane, czy cokolwiek, bo na dobrą sprawę nic nie było brane, po prostu gdybyście raz w życiu zobaczyli 9-2, to już by była inna gadka, to już bym leżał, kurwa. Cartier. Marlboro. Liebe Grüße nach Türkei, liebe Grüße überall. Ich warte auf die Jungs, ich wollte eigentlich nur zeigen, Alter, wie die Döner bestellen, aber die haben nicht geschafft, Alter. Die sind irgendwo abgehauen, keine Ahnung, Alter. Die sind richtig essen gegangen, so mit Dings, mit Tuch vorne und so, weißt du, die sind bei Nusret gegangen. Nie myślę już o rolkach, stary, bo teraz ja chcę sobie kupić, kurwa, komplikacją z białego złota. I teraz ja mam pytanie do was. Dlaczego poszedłem live? Mówi mi ten Hellfield cały, kurwa, żeby kupić sobie, kurwa, Audi RS6, nie? A ja nie mam prawka, tak? Więc oficjalnie muszę na kobietę wziąć auto, tak? Pytanie, RS6 czy Panamera? RS6 czy Panamera? Mówcie. RS6 czy Panamera? Brt, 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 brt. Siema się, Gwena. Gwena! O ja pierdolę. Jebać, kurwa, Audi. RS6 czy Panamera? RS6 czy Panamera? Żartuję. RS6 czy Panamera? Panamera sztywno. Co? Lime green, slime.
Panamera dla emerytów, no. RS6 czy Panamera, bo to są teraz realne, to nie jest żaden leasing, po prostu biorę za gotówę, biorę. Nie? RS6 czy Panamera? Już mnie nie interesuje wasza osobista opinia, co jest dla kogo, bo też wam kurwa nie wystawiam oceny ludzkiej. Siemasz Bandura! No to się znalazł kurwa kot.
Iść. Witam serdecznie, kurwa.
Po niemiecku nawijaj.
Warum? Warum?
Czego muszę tam... <coughs> Pozdrów.
Halo? Halo Leute! Halo! Na wakacjach u wujka jesteśmy. Z wujem.
Oni idą... Hier kann man Dings machen. Highlife Döner. Baba Döner, alles kann man hier machen. <laughs> Nein, Spaß. Czy się rucham? Proszę wysyłać nucy i aplikacje płatności na priv. Nie, żartuję. RS6 czy do chuja nędzy? Panamera. Panamera czy Macan nawet. Macan S. Bo to jakiegoś syfologa kurwa sobie nająłem. Syfolog kurwa, patrzcie. Jeep, śmip, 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 śmip. Ah, Alter. Tam anstrengend, ja. Body Ögen Boys. Ich kann nicht mehr, ja. Die ficken mein Leben. Muss ich noch zwei Shots drehen. Co tam? A teraz patrzę. Panamera do chuja nędzy, nie? Ale Panamera Turbo S, nie? Ja mówię tak 60-70 euro, nie? Remik, pozdro. Panamera potrzebna, stary, szybko, szybko. Albo EQP, kurwa. EQP AMG też może być. Santau in Warschau. Digga, was ist los mit dir, Diggi? Liebe Grüße an meinen Bruder Samra. Liebe Grüße an Maciej Maleńczuk. Pozdrawiam, pozdrawiam. Farida, mojego brata, który mnie wstawił na story wczoraj. Nie wiem co u Dave'a, stary, ja jestem kurwa w Majorce.
Nie, nie zajadam żadnego periko, stary, ja sobie tak chilluję po prostu. Idę teraz sobie nakręcić, kurwa, ujęcia na tym, na Basketballplatz, na tym baloncesto, na Campo de Baloncesto. <laughs> RS6 kombi, jeszcze szare najlepsze, ja pierdolę. Nowe BMW, nie chce mi się takich aut kupować. Wartnicka, nie pisz żadnej rzeczy o mojej siostrze, proszę. Nie wiem. Nie będzie w tym roku żadnych koncertów, stary, ja się tak zdecydowałem, że dopiero mamy niespodziankę niby dla was, ale dopiero w 2023 będę grał koncerty. Tra, tara, tara, tara. Żartuję. Pozdrowienia dla mamczury. <laughs> Bentley, kurwa, nie ma w tych pieniądzach Bentleya sensownego. Audi R6, jadę tam, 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 tam. Digi, schreib mal nicht über meinen Bruder und so einen Scheiß. Weißt du, ich meine, lass mal, spar dir mal schwach 19, tam schwach 19, Digga. Spar dir mal, die sind mein Bruder und so, ja, nee. Ich hab keinen Bock, dich zu beleidigen. Ej. Nigdy prawka nie zrobię. Dobry wieczór, Sebastianie, dobry wieczór. Elo. I siema, siema, Hubisz. Ty kurwo gruba, essa, dara, dara, da. Ty kurwa niedorozwinięty fiucie, kurwa fake profil du Hurensohn, Digga. Ich fick deine Mutter, Bastard. Pozdrów król złoty, pozdrawiam, Najman, 3K. Nie będzie można za rok już spotkać, kurwa, w Hiszpanii pionę zbić, bo to będzie trzeba, kurwa, w Portals, kurwa, sobie wynająć, kurwa, chatę. Także tak, 6 stycznia wychodzi Aporofobia, 24 wychodzi PSG, 31 wychodzi PAU, 6 wychodzi klip do 4-5. Nie ma na razie żadnych koncertów, nie opłaca mi się, nie chce mi się. Będzie coś innego, będzie wielka niespodzianka dla fanów.
Digga, nie męczcie mnie już, tam normalne pytania zadawajcie, nie jakieś kurwa, kiedy będzie jakiś sklep und dies und das, geht mal nicht auf die Eier bitte, ja. Schreibt mal bitte normale Sachen jetzt. Schreibt mal irgendwelche... Słuchajcie, w ogóle do jutra macie czas, piszecie kurwa do Bandury Kartel, piszecie do Divixa i piszecie do Hellfielda. 30 pytań, jutro będę odpowiadał, jutro robię mały wywiad na tle kurwa 30 pytań waszych. Okay, geht mir nicht auf die Eier. Schreibt einfach ihm die Fragen so, piszcie do niego pytania i on mi zada 30 pytań. Avni Bruder, liebe Grüße. Jaki diss na nie wiem na kogo, ty jesteś jakiś normalny, kurwa, o co tobie chodzi, kurwa? Tutaj jedyne co to mogę z liścia komuś dać, kurwa. I tyle, co ty mówisz jakieś tam, żebym ja na kogoś dissa nagrywał, stary, to trzeba, kurwa, być, kurwa, raperem, wiesz co chodzi? Pozdrawiam was serdecznie. Tak jak już powiedziałem, piszcie swoje pytania, niezależnie od story, kurwa, do Bandury, bo on będzie prowadził ze mną jutro wywiad. <laughs> Jaki, kurwa, nie będę żadnych Damianów, kurwa, przekopywał, stary. <laughs> O co tobie chodzi? Bang! Alaikum salam, Nico, 51, Abo Nico. Liebe Grüße, Bruder, Grüße gehen raus. Pozdrawiam. Karol Flader, kurwa, synie kurwy pierdolony. Synie kurwy pierdolony, co na twoją matkę? Puh, kurwa, na twoją całą rodzinę, synie kurwy pierdolony. Piszcie do Karola Fladera, kurwa, że jest kurwa nikim jebanym, kurwa, przymurem, kurwa. <laughs> Du Bastard, Sohn, Nico 51, fick deine Mutter, du Hurensohn. <laughs> Pozdro. ZV. Ich fick deinen Vater, du Hundesohn. Schreibst du sowas noch einmal zu mir, du kleine Hurentochter, kleine Dreckige mit Stinkerfotze <laughs> von Rummelplatz, gefickt nur von Flüchtlingen, von Alexanderplatz, du Fotze, du. Tak, wyjdzie to na Sylwestra, będzie animowany klip przez ekipę taką francuską i będzie zajebisty. Digga, ich nie mam czasu na wasze Hejty, Digga, ihr seid zu pleite, Digga. Wenn ihr mich haten wollt, dann hatet eure Mütter, geht, schlagt euren Vater im Gesicht, aber kommt nicht zu mir, Digga, mit falschen Sachen und sowas. Weißt du, ich meine, ich habe ganz gute Leute hier. Ich liebe alle meine Leute. Ihr wisst, wer ihr seid. Ich liebe euch, Alter. Ich bleib noch 5 Minuten hier drinne. Stellt mir ein paar Fragen, Alter, vernünftig und danach ich verpiss mich. Pozdro, pozdro.
Ich hab keinen Bock, Digga. Ich muss die ganze Zeit irgendwelche Hurensöhne blockieren. Czy będzie kiedyś coś z Chief Keefem? Jeżeli on nie będzie brał 20.000 Euro, kurwa 20 tysięcy euro, kurwa na feat, to na pewno coś będzie. Feat mit Farid safe. Digga, ich kenne diese ganzen Polen-Rapper nicht so. Bei allem Respekt so, weißt du? Jakob, fick deine Mutter, Jakob, 3,5, du kleiner Nuttensohn, du Bastardkind, du. Geh mal an deinen Blog lieber, guck mal, dass Heizung geht lieber. Mach mal Nebenkosten, 130 Euro. Sprawdzałem, kurwa, We Set the Trends, kurwa. I Jim Jones zjadł, kurwa, całych Migosów. I on jest taki na entrée, że wszyscy musieli podjeżdżać. Jaką ekipą? Kiedy się na kogoś rozjebałeś na gębę? Dąbrowski pyta, kiedy się na kogoś rozjebałeś na gębę. A Dąbrowski to, kurwa, ma profil taki,
Przysięgam,
że jak ojciec go bił, Dąbrowskiego, nie? Dąbrowski, jak ojciec cię bił, to też cię gwałcił.
Dobra, jesteśmy. Witam szefostwo na pokładzie. Ajkosik. Siemanko wiara. Ale będą klipy Sebka. Montujemy jak wrócimy. I nie mogę się doczekać, aż to wiedzie. Mówiłeś coś, Sebek, już o tym? Co mamy?
Nie.
Oj, i w ogóle aporofobii słuchałem w całości. Sebek nam puszczał. Jest taki level na aporofobii, że generalnie spociłem się słuchając. Numer wakacje, numer lifestyle, numer Prada to będą tak katowane w aucie, że na tych pasmach zużyją się głośniki w Audi. Nie, w Audi się nie zużyją. Audi jest za dobre. Sebek, żeby się zużyły.
No.
Co?
Mów dalej.
O czym mam jeszcze powiedzieć? To nie ma co mówić, nie?
Zdrówka chciałbym życzyć.
To nie ma co mówić.
Przede wszystkim.
Bonduros, mów.
Słuchajcie, zdrówko. Wasze zdrowie, przyjaciele.
Ty, gdzie jest Divix? Divix zginął w kepsie, słuchajcie. Jedliśmy teraz sobie takiego przydrożnego frajera, ale całkiem fajny. Spoko był. I Divixa wchłonęło, więc być może już jest w kiblu.
Być może kurwa.
<laughs>
Coś pięknego. Coś kurwa pięknego.
Ojej.
Ojej.
Czekajcie, z okno muszę otworzyć. Ty, on wie, że my tu jesteśmy?
No musi, to jest czekaj, bo glajda jest.
Dobra, jest i on.
Uważaj, aparat, uważaj, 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 uważaj. Siadaj.
Dobra. Kierunek kluby.
Co?
Kierunek kluby?
No jedziemy na boisko, nie?
<clears throat> No, zobaczymy.
Masz aparat? Co? Masz aparat? No tu możemy od ciebie.
Dobra.
Turbo składak. W tych okularach na swoim zdjęciu profilowym wyglądasz, kurwa, jak pedofil z lat 90., który, kurwa, stoi, kurwa, i napastuje małe dziewczynki, kurwa, na placu zabaw w Holandii.
Uważaj, uważaj. Jedź powoli. Uważaj. Dobra, jedzie, jedzie, jedzie.
Jedzie?
Shogun?
Jedź.
Jesteś cwelem. <laughs> Shogun!
<laughs>
Jesteś cwelem. Pamiętaj zawsze o tym.
Dobra. Masz już DBX to wklepane?
Co to jest kobyła?
O, klepać? Boisko.
Co to jest kobyła?
Tak, 500 metrów.
Co to jest kobyła?
I teraz kobyła?
To była?
No?
Kurwa, tak.
<clears throat> To jest... To jest kobyła, no tak.
Wielki koń. Chciał dupy powiedzieć, że jest kobyłą, to jest gruba, nie?
Konica, konica taka.
Tak, jak, no, że wielka taka. Ale ta jest kobyła, że wielka.
No, no. Daj tego, pokaż tego Jacka. Piję wasze zdrowie.
Turn right, nie?
Zum Wohl, zum Wohl, zum Wohl. Dokąd ty jedziesz teraz?
Boisko.
Gdzie jest boisko?
Zaraz.
Gdzie?
I mamy jakieś zlokalizowane.
200 metrów.
A to zajebiście. Ej, teraz idziemy na Basketballplatz, to jest takie, wiesz, baloncesto po hiszpańsku. Trzymaj. I nagramy teraz ostatnie ujęcia, kurwa, do tego klipu. Nie działajcie mi na nerwy, piszcie do mnie normalnie, kurwa, szacunkiem, tak jakbyście w rzeczywistości gadali, bo ten internet to jest, kurwa, syn kurwy pierdolony, kurwa, znak antychrysta, także gadajcie normalnie. Snippet, nie no, znacie te numery już, wyjdą one teraz 6. Zamawiajcie w ogóle na storze płytę, bo ten merch was rozjebie, mówię wam.
No, czy on jedzie, czy nie jedzie?
Ten merch będzie limitowany, kurwa, do 100 sztuk, kurwa, każdego itemu, także szybko zamawiacie.
Dobra, tu. Jak na światłach DBX teraz?
Ja bo mi się zacięło.
Nie znam ludzi, którzy są poniżej niebieskiego haczyka lub, kurwa, wiesz, mnie to nie obchodzi. Wszystkich tych, co, kurwa, o mnie źle gadali, kurwa, chuj w dupę.
Digga, jak ja miałbym czas, żeby się zastanawiać nad każdym, kurwa, kretynem, co coś na mnie gadał, kurwa, to ja już bym nie miał głowy.
Czyli prosto.
Siemano, siemano.
Dobra, trzymam się lewej, zjeżdżam na lewy. Tam będzie w lewo, nie?
Was los, Digi?
Tak?
Dobra.
Digga, hör auf, irgendeine Scheiße zu schreiben zu mir, Digga, mit irgendwelchen behinderte Xive und sowas. Lass mich mal in Ruhe mit irgendwie Polen-Rapper und sowas. Weißt du, ich meine, wenn ich einen kennen muss, Digga, dann kenne ich den schon, weißt du, ich meine?
Tu left.
Was ist los da, ja? Erzählt mir von irgendwelchen Rapper, die keiner kennt.
To nie tak ostro, tylko tam.
Ihr seid ihr richtiger Hardcore-Untergrund, Digga.
Tam, nie?
Der ist berühmter, Digga, als diese ganzen behinderten Rapper, ja?
Tam, dobrze.
Dobra, trzymajcie się.
Trzymajcie się, siema!
Już nie mam nerwów, kurwa, na was.
Essa, wariaty!
Essa! Skurwysyny! Jesteście pierdolnięci!